Jako że jesteś bardzo doświadczony, jaką radę dałbyś osobom młodym, które wchodzą w świat muzyki dzisiaj?
To zależy w świat jakiej muzyki, czy robią tę muzykę.
No niech będzie rap.
Czyli chcą robić rap, tak?
Mhm.
Przede wszystkim trzeba być wiarygodnym, robić to z pasją. Ponieważ y, fałsz w sztuce jest bardzo łatwo wykrywalny. I mogę opowiedzieć y, o takiej artystce, której podejrzewam nie znacie, aczkolwiek sprawdzimy zaraz.
Mhm.
Nazywała się Sister Gertrude Morgan. Sister Gertrude Morgan nie umiała pisać i czytać. Prowadziła sierociniec w Nowym Orleanie, ale malowała w sposób niezwykle ciekawy. Kiedy miała pięćdziesiąt bodajże sześć lat, powiedziała, że usłyszała głos Boga, który nakazał jej śpiewać. Nagrała kilkadziesiąt y, utworów wokalnych i później przestała śpiewać i wróciła do malarstwa. Czas był dla niej bardzo łaskawy, bo już po jej śmierci okazało się, że była w swojej materii geniuszem. Jej geniusz polegał na, na różnych elementach, doborze kolorów, posługiwaniu się pewnymi mieszankami, które do tej pory, mieszaniem farb, które były do tej pory obce, ale przede wszystkim wiarygodnością. I ta wiarygodność była u podstaw jej sukcesu. Sukcesu, która zaprowadziła ją, właściwie jej sztukę, do Biblioteki Kongresu Amerykańskiego. Jest jednym z najbardziej cenionych dóbr kultury amerykańskiej. Mówię o tym dlatego, że dotyczy to każdego twórcy i każdej osoby, która pracuje w zawodach bardzo kreatywnych, takich jak P R, marketing. To nie są zawody technologiczne, to są zawody kreatywne. Czy sprzedaż. To jest też niezwykle kreatywny zawód. Tam trzeba być wiarygodnym. Jeżeli przyjdzie zawiedzony człowiek i będzie chciał nam sprzedać przyprawę do zupy, to zaczniemy się mocno zastanawiać, czy on przypadkiem tak nie wygląda po tej przyprawie. Ale jeżeli przyjdzie dobrze odżywiony dżentelmen, tak jak ja na przykład, z tą przyprawą, o, człowiek dobrze wygląda. Wesoły, uśmiechnięty, już w słusznym wieku, ale cały czas jeszcze pełen werwy. Ta przyprawa musi być dobra. Trzeba być wiarygodnym w tym, co się robi.